Nie każda wycieczka musi być wesoła i przyjemna. Niektóre wycieczki mogą nas wiele nauczyć, jak ta. W kopalni Guido od 9 grudnia rusza nowa trasa podziemnych wycieczek. Przewodnicy będą opowiadali o niezwykłych historiach, które się działy podczas stanu wojennego, a konkretnie o 14-dniowym strajku pod ziemią. Górnicy w niezwykłych warunkach przeżyli nawet Wigilię. Dlatego jeśli Państwo chcecie poznać tę historię, ja opowiem nieco, tylko właściwie odrobinę w dzisiejszym odcinku, ale od 9 grudnia warto wybrać się tutaj samemu. Zaczynamy najnowszy odcinek programu Wybieram Śląskie.
W Zabrzańskim Muzeum Górnictwa chcemy przedstawić historię strajku, takiego najdłuższego strajku w tamtym okresie, jedynego niespacyfikowanego przez ówczesne władze, który odbył się w kopalni Piast. 14 dni pod ziemią górnicy strajkowali.
Co trzeba wiedzieć jeszcze o tej historii, zanim się tutaj przyjdzie, żeby odpowiednio ten klimat tego wydarzenia poczuć?
Wiedzieć nie trzeba nic. My realia tamtych czasów, to szczególne miejsce, w którym się to wszystko odbywało, opowiemy turyście i pokażemy. Dzisiejsze pokolenie młodych ludzi wychowane raczej na takich obrazkowych historiach, u nas w realnych warunkach, w rzeczywistości autentycznej kopalni zobaczy miejsce, w którym ci ludzie spędzili nie tylko święta najbardziej rodzinne, święta Bożego Narodzenia, ale chyba najdramatyczniejsze dni w swoim życiu, kiedy musieli dokonać pewnego wyboru, no i wtedy za ten wybór można było zapłacić bardzo wysoką cenę.
Chciałabym jeszcze, żeby Pan opowiedział o tej Wigilii. Tu na dole ta Wigilia była zupełnie inna.
Tak, dla tych górników to było takie niezapomniane przeżycie, które do dzisiaj gdzieś w tych ich wspomnieniach, w opowieściach oni nie potrafią ukryć wzruszenia, bo no, podstawowym życzeniem było to, żeby się już nigdy nie powtórzyła. Brakuje od 2 dni, nie mają pożywienia, w zasadzie już nie są odcięci od żywności. Bardzo, bardzo skromna ta Wigilia, a jednocześnie ta tęsknota rodziny gdzieś daleko, wszyscy mają świadomość tego, co się dzieje, co się za chwilę może stać. Choinka wykonana z jakichś kabli, z jakichś drutów, jakiś taki stół, ołtarz wigilijny, w tym przypadku już nawet można tak symbolicznie powiedzieć, zbudowany na jakimś kołowrocie. To wszystko tworzyło no, niezapomniane chwile przeżycia, które do dnia dzisiejszego niejako ich ukształtowały.
W jaki sposób była przygotowana ta trasa, bo jest to na ukończeniu, a właściwie w przyszłym tygodniu dopiero będzie można realnie przyjść i na własnej skórze tutaj korzystać.
No, my chcemy oddać niejako to, o czym opowiadają ludzie, świadkowie tamtych dni, atmosferę tego miejsca, atmosferę tych wydarzeń, atmosferę tego strajku i takie realne niejako odniesienia miejsca, gdzie zaopatrywano się w żywność, jak to wszystko 2000 ludzi było rozlokowanych, bo to nie można było zgromadzić wszystkich na otwartej, na jakiejś tutaj konkretnej przestrzeni, ich trzeba dyslokować, bo jak się zorganizowali, jak ta Polska, która wtedy zeszła pod ziemię, funkcjonowała w tych, a nie innych warunkach.
Były konsultacje z tymi świadkami podczas przygotowywania tej trasy?
Oni są niejako autorami scenariuszy zwiedzania, bo z jednej strony ich pamiętniki, ich wspomnienia to będą takim tłem w kilku miejscach niejako przedstawianym. Z drugiej strony, no, to ta ich historia niejako zainspirowała tutaj władze muzeum do tego, żeby przypomnieć o tym wydarzeniu i oni jak gdyby współuczestniczą w tworzeniu tej trasy.
Uczestnicy tamtych wydarzeń byli 14 dni pod ziemią. Teraz w jakim czasie turysta będzie miał okazję poznać tę historię? Czy to będzie w godzinę, czy w dwie, tak w pigułce?
Znaczy tak, no 2 godziny z niewielkim dokładem, także my tu tak 2, 2,5 godziny, to też w zależności w jakie interakcje wejdziemy z turystami, ale powiedzmy, my chcemy niejako wyczerpać temat, a niekoniecznie turystę zwiedzającego, także tej powiedzmy dwugodzinnej, 2,5 godzinnych ram czasowych nie będziemy przekraczać.
O czym jeszcze będziecie Państwo opowiadali podczas tej niezwykłej turystycznej trasy, bo chyba nie tylko będzie to okazja, żeby mówić o wydarzeniach sprzed lat, ale być może też opowiedzieć o historii tego miejsca.
No jak najbardziej, bo ta historia, powiedzmy, taka do zobaczenia, namacalna, to najbardziej trafia do odbiorcy, do turysty, do zwiedzającego. I w naszym przypadku to my z jednej strony będziemy opowiadać o emocjach, nie o polityce, o emocjach tych ludzi, którzy, prości ludzie, górnicy, którzy zdecydowali się na dość desperacki krok w tamtych okolicznościach, jak wyglądała ich codzienność, poczynając od higieny osobistej, kończąc na racjach żywnościowych, których zaczęło brakować i na tym najbardziej dramatycznym momencie, na tej wigilii spędzonej bez rodzin gdzieś w podziemiach, 2 tygodnie bez słońca. A z drugiej pokażemy też realia kopalni, że oni utrzymywali pracujące maszyny w pełnej takiej, nazwijmy to, sprawności, dbali o tą kopalnię żywicielkę, nie tylko, że strajkowali i niszczyli, jak to było wtedy przedstawiane, ale o to, że jednak to miało takie troszkę inne zakorzenienie i inne niejako tutaj przesłanki decydowały o ich pewnych zachowaniach niż te przedstawiane w tamtym okresie, w takim trochę wypaczonym świetle.
Będzie też czas na wizytę w kaplicy?
Akurat na tej trasie wizyty w kaplicy nie planujemy, bo kaplica znajduje się na innym poziomie niż przebieg tej, ale pokażemy ołtarz, przy którym spędzili Wigilię, niejako z uwagi na to, że w tych warunkach rzeczywistych wtedy też nie mieli żadnej kaplicy, zjechali do nich księża, nawet ksiądz biskup, który udzielił im wtedy absolucji, coś też, co było. I oni o tym mówią, dla nich niezwykłym przeżyciem, bo ten biskup jedyny raz wtedy, w tych okolicznościach udzielił tym górnikom takiego zbiorowego rozgrzeszenia, niejako uświadamiając no, pewne realia, pewną sytuację, która się może potencjalnie wydarzyć.
Komu szczególnie polecacie, żeby tę trasę tutaj zwiedził, żeby przeżył to pod ziemią, co wtedy górnicy?
Polecamy wszystkim, bo tutaj dzieci od 6 roku życia mogą zjechać pod ziemię, czyli ci najmłodsi, którzy może nie jak gdyby pewnych faktów historycznych do nich to nie będzie docierać, ale te emocje jak najbardziej. Polecamy młodym, którzy tej historii nie znają, co najwyżej z opowieści, co najwyżej z jakichś przekazów, a tu można będzie zobaczyć. Ale polecamy też i starszym, ci, którzy tamte czasy pamiętają, ci, którzy przeżyli to jakoś po swojemu, może troszkę inaczej, no, których odbiór w zależności od barykady, po której strony barykady, po której się znajdowali, był taki albo inny, żeby to jednak skonfrontować, bo my tu nie chcemy wchodzić w politykę. My tu chcemy pokazać konkretne zdarzenie, konkretnych ludzi i konkretne realia, które niejako ukształtowały ich później na długie, długie lata. No a jeśli chodzi o naszą ojczyznę, to też to miało swój jakiś ciężar gatunkowy.
A jeśli chodzi o Barbórkę, to zawsze jest dla kopalni Guido, dla sztolni Luiza taki okres bardziej obfitujący w odwiedziny?
No, my ten okres, my teraz mamy dużo wycieczek różnego rodzaju. Barbórka to jest takim szczególnym dniem jeszcze bardziej zintensyfikowanych odwiedzin turystów, górników, którzy tu niekiedy całymi rodzinami przychodzą, a jednocześnie my nie tylko teraz pod ziemią chcemy tych turystów tu u nas ugościć, ale opodal w strefie szybu Karnal, jarmark taki bożonarodzeniowy też organizujemy. Także tych atrakcji będzie mnóstwo i zachęcam do śledzenia naszych stron internetowych, tego wszystkiego, z czym wychodzimy, z jakim przekazem do turystów, do naszych gości.
I najważniejsze pytanie w związku z tym, że mamy okres pandemii, czy jakieś obostrzenia trzeba się liczyć z tym, że żeby kupić bilet na przykład trzeba się wykazać jakimś certyfikatem?
Póki co, no, żeby kupić bilet, to my to możemy wszystko zdalnie załatwić, najlepiej zarezerwować zwiedzanie, a te rygory, my się borykamy z nimi cały czas. Są obostrzenia, które wymuszają stosowanie maseczek. My bez tej maseczki w podziemnych korytarzach, w tych wyrobiskach być nie możemy.
Odpowiednie miejsca do dezynfekcji rąk, no, ograniczenia, jeśli chodzi o liczebność grup, to wszystko no, już mamy trochę przerobione. No, zobaczymy, jak to teraz się przełoży w tych najbliższych dniach, bo na dzień dzisiejszy już te kolejne obostrzenia wprowadzają, ale my tu staramy się o bezpieczeństwo turysty tak bezpośrednio i póki co nam się to udaje.